Witam. W dzisiejszym filmie pokazujemy, jak w prosty i szybki sposób wydrukować paszporty roślin, korzystając z programu Addax. Prezentowana w filmie wersja oprogramowania to Addax Plus posiadająca wszystkie dostępne funkcjonalności. Jednak prezentowany wydruk etykiet dostępny jest także w prostszej wersji programu Addax Paszporty i etykiety. W celu rozpoczęcia wydruku paszportów klikamy na projekt arkusza i wybieramy etykiety, które mamy zamiar wydrukować. W tym wypadku zaczniemy od etykiet paskowych. Następnie wybieramy przygotowany wcześniej projekt paszportów. Klikając w oknie dla pozycji możemy wybrać, które elementy z naszej oferty czy też katalogu chcemy oznaczyć. Jako że w etykietach paskowych 17 na 200 dostępne mamy 6 etykiet w rzędzie, wydrukujemy teraz 6 etykiet. Ilość etykiet drukowanych, jak i numery serii, kod kraju źródłowego, a także nazwę rośliny mogą być edytowane w tabeli poniżej i mają bezpośrednie przełożenie na to, jak będą wyglądały etykiety. Wygląd drukowanych etykiet możemy podejrzeć, klikając Odśwież podgląd. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z rezultatów, możemy wydrukować etykiety. Program automatycznie powinien wybrać pierwszą drukarkę termotransferową, jaką odnajdzie, gdyż drukujemy na etykietach termotransferowych. Zaprezentujemy teraz przykładowy wydruk, dlatego po kliknięciu Drukuj na ekranie drukarka termotransferowa rozpocznie wydruk etykiet. Są to etykiety pętlowe, zatem bardzo łatwo można je zawiesić na gałązce rośliny, aby ją prawidłowo oznaczyć. Oczywiście posiadamy możliwość drukowania również na innego rodzaju etykietach. Dlatego teraz zaprezentujemy wydruk na etykietach termotransferowych o nieco innym wymiarze. Wybieramy etykiety paskowe 25 na 250 i przygotowany wcześniej projekt. Wybieramy następnie pozycje, dla których chcemy wydrukować poniższe paszporty roślin. I jako że w tych etykietach posiadamy 4 etykiety w rzędzie, to taką ilość etykiet będziemy teraz drukować.
Również dokonamy przykładowego wydruku. W tym celu jednak najpierw musimy wymienić etykiety, które mamy umieszczone w drukarce termotransferowej. Dokonamy więc szybkiej wymiany etykiet. Możemy kliknąć drukuj. I jak widzimy, wydruk został wykonany prawidłowo. Tego typu etykiety posiadają dużo większą pętlę, dlatego możemy je zawiesić na przykład na grubszych gałązkach drzew, czy też na pniach drzew, które mają większy obwód, i wieszanie na tego typu gałązkach będzie tym sposobem łatwiejsze. Ostatni rodzaj etykiet, jaki zaprezentujemy w niniejszym filmie, to etykiety samoprzylepne. Wybieramy teraz projekt arkusza etykiet samoprzylepnych oraz przygotowany wcześniej projekt etykiety. I jako że etykiety samoprzylepne posiadają jedną etykietę w rzędzie, możemy drukować już po taką dokładnie ilość, jaka jest nam potrzebna, bez marnowania etykiet. W tym wypadku wydrukujemy 4 etykiety i po obejrzeniu, czy wszystko się zgadza, możemy przystąpić do drukowania. Również w tym wypadku musimy dokonać wymiany etykiet, które są w naszej drukarce termotransferowej. Dlatego etykiety pętlowe zastępujemy etykietą samoprzylepną. Drukarka jest gotowa. Możemy kliknąć drukuj. I takie oto paszporty roślin, które mamy już w formie samoprzylepnej, możemy sobie przykładowo nakleić na doniczkach.
Zaprezentujemy teraz jeszcze jedną funkcjonalność, która jest już dostępna w wersji Addax Plus, ponieważ polega ona na drukowaniu paszportów roślin do dokumentu sprzedażowego. W tym wypadku przykładowo stworzyliśmy fakturę, która zawiera trzy pozycje na rośliny, które zostały sprzedane klientowi. Jako że powinniśmy etykietować rośliny tuż przed przemieszczeniem na terenie Unii Europejskiej, chcielibyśmy wydrukować paszporty właśnie dla tych roślin, które zostały sprzedane. Wybieramy zatem rośliny, klikamy przycisk Drukuj etykiety oraz wybieramy, na jakich etykietach będziemy chcieli wydrukować paszporty. W tym wypadku wybieramy etykiety paskowe oraz projekt etykiet, czyli projekt paszportów, które chcemy wydrukować. Klikając Kontynuuj, możemy zamknąć to okno i do programu, do okna z etykietami zostały wstawione właśnie te trzy pozycje z odpowiednią ilością sztuk, jak i skopiowanymi numerami serii i kodami kraju źródłowego. Pozostaje nam tylko kliknąć Drukuj i można wydrukować etykiety, a następnie oznaczyć nimi sprzedane rośliny.